Siema, siema, tutaj Torii, witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale i dzisiaj pomówimy sobie znowu o skrzynkach w Brawl Stars, o boksach, które zostały usunięte już jakiś czas temu. Dawno nie nagrywałem odcinku na ten temat, a tak się składa, że mamy 4 nowe rzeczy, które mogą mówić nam to, że skrzynki jednak wrócą do naszego Brawl Stars. Nigdy wcześniej tych rzeczy wam nie pokazywałem, część z nich jest też nowych, a myślę, że warto je wiedzieć i one naprawdę dają nam takie pozytywne myślenie, że te skrzynki jeszcze kiedyś w Brawlu zobaczymy. Jednak zanim do tego przejdę, każdy, kto cieszy się, że już zaraz zaczynają się wakacje, zostawia teraz łapkę w górę pod tym odcinkiem. Zobaczmy, ile jest takich osób, ja się giga, giga cieszę, no nie mogę się już doczekać wakacji, więc koniecznie lajkujcie. Dzisiaj będzie wiele ciekawych tematów, więc oglądajcie od początku do końca, ale zanim do tego przejdę, przypominam, że dzisiaj jest ostatni dzień, żeby wziąć sobie udział i wygrać takie oto piękne pudełko od twórców Brawl Stars z gadżetami w środku. Między innymi jest tam oryginalna koszuleczka Draco, proszę bardzo, z tyłu nawet logo Brawl Stars, oprócz tego figurka Draco i kilka innych fajnych rzeczy. Więc jak jeszcze nie macie subika na moim kanale, to koniecznie subskrybujcie i kanał Torii i Torii 2, bo trzeba subować obydwa te kanały, żeby móc wziąć udział i zgarnąć takie pudełko dla was. A ja już nie przedłużam tego wstępu i przejdźmy sobie właśnie do tematu skrzynek. Na pewno pamiętacie Brawl Boxy, na pewno pamiętacie Big Boxy, na pewno pamiętacie Mega Boxy i pamiętacie też Omega Boxy. Ta data, którą wam tutaj wyświetlam, czyli 1 grudnia 2022 roku, ponad półtorej roku temu, zmieniła całe Brawl Stars, ponieważ wtedy skrzynki oficjalnie zostały usunięte z gry. Wstąpił ostatni event, który miał pożegnać te skrzyneczki i od tamtego momentu no skrzynki nie pojawiły się ani razu. Mimo wszystko, że przez prawie te 2 lata no te skrzynki nie wróciły, to mieliśmy wiele poszlak, które twórcy Brawl Stars sami nam udostępniali i mówiliśmy, że skoro oni nam dają tyle poszlak związanych z tymi skrzynkami, no to może coś jest na rzeczy i jeszcze nam je przywrócą. Nagrywałem wiele odcinków na ten temat, gdzie wspominałem, dlaczego te skrzynki mają jeszcze szansę wrócić oraz kiedy one mogłyby wrócić. No i tak się składa, że znalazłem 4 nowe powody, które mówią nam o tym, dlaczego te skrzyneczki mogą powrócić. No i ich nigdy wcześniej wam nie mówiłem, więc no tym bardziej myślę, że ten odcinek warto wysłuchać do końca. I już przechodzimy do pierwszej z tych rzeczy, ale zanim do tego przejdę, przypominam szybciutko o wpisaniu kodu torii w sklepie Brawl Stars, bo każda osoba, która ma wpisany mój kodzik i na przykład doładuje sobie jakieś gemy lub inny fajny zestaw z moim kodzikiem, zostanie pozdrowiona na moim odcinku. Tutaj wyświetlam maila, na którego wysyłajcie mi nagrania lub screeny, jak coś z moim kodem kupujecie. No i dobra, po kolei, taki mój pierwszy argument pomiędzy tym, dlaczego te skrzynki w Brawl Stars mogłyby jeszcze mieć miejsce w naszej grze i mogłyby powrócić, to Squad Busters, czyli inna gra z Supercella, która jest stworzona, przypomnę, przez tych samych twórców, którzy stworzyli Brawl Stars. I tak się składa, że to Squad Busters wyszło niedawno i w tej gierce normalnie mamy skrzynki do otwierania, normalnie są boksy, ich rzadkości i wygląd jest troszkę inny niż te, które były kiedyś w Brawl Stars, ale między innymi jest tam epicka skrzynka, jest tam rzadka skrzynka i tak dalej, i tak dalej. Więc cały czas twórcy Supercella zostają przy tych skrzynkach i ten pomysł im się podoba. Bo Squad Busters to gierka, w której pokładają naprawdę dużą nadzieję i gdyby uważali, że te skrzynki są słabe i niepotrzebne w grze, to na pewno by ich tam nie dawali. Więc skoro dali je do nowej gierki, no to co za problem byłoby je przywrócić do Brawl Stars, gdzie wiedzą, że to już jest sprawdzone i że to na pewno się dobrze by przyjęło i spodobałoby się graczom. Więc to jest taka pierwsza rzecz, która mogłaby nam mówić o tym, że te skrzyneczki no tym bardziej jest większa szansa, że wrócą. Drugi argument jest związany z chińskim Brawl Stars, no bo to, że w chińskim Brawl Stars normalnie są megaboxy, jest też kilka innych skrzynek, nawet nowych rodzajów, których my nie mieliśmy, no to chyba wszyscy wiecie, do dzisiaj mogą je otwierać i tam skrzyneczki normalnie działają. Ale ostatnio coraz częściej rozmawia się na temat współpracy naszych twórców Brawl Stars, normalnego Brawla, właśnie z twórcami Brawl Stars chińskiego, połączeniu ich, żeby to wszystko działało razem. Więc skoro to miałoby się złączyć, no to co za tym idzie, skrzynki też mogłyby przejść do nas od nich, a jakieś rzeczy od nas mogłyby przejść typowo do nich. Rozumiecie, taka wymianka, nie? I mi się wydaje, że to też teraz łapie coraz większy sens, bo nawet ostatnio było strasznie głośno o tym, że już może nawet pod koniec czerwca te dwie gierki zostaną ze sobą połączone, chińskie Brawl Stars z naszym. No zobaczymy, czy jakby do tego doszło, o ile w ogóle dojdzie, no to wtedy jakieś skrzynki by wróciły. Oglądajcie w ogóle ten filmik do końca, bo ja wam jeszcze powiem, kiedy według mnie, jak już wrócą te skrzynki, no to właśnie jaka to będzie data. O ile oczywiście wrócą, bo pamiętajcie, że to wszystko to są teorie i nie mamy takiej pewności. A jak dotrwałeś do tego momentu, napisz w komentarzu Megabox, jak chcesz, żeby skrzynki wróciły. Zobaczymy, ile będzie takich osób. No i dobra, przechodzimy do trzeciej takiej porady, która mogłaby nam mówić, że te skrzynki wrócą. I cofnijmy się teraz no trochę wstecz. Twórcy powiedzieli, że je usuwają dlatego, bo jest w nich zbyt duża losowość. Czyli kupujemy je wydając gemy lub prawdziwe pieniądze i nie mamy pewności, czy w środku coś trafimy. No ale chwila, chwila. Czy podobnie nie działały na przykład jajka, które ostatnio dopiero co wbiły w Brawl Stars też, żeby je kupić trzeba było wydać dużo gemów, czy tam nawet prawdziwych pieniędzy? Były takie specjalne oferty w sklepie porobione, gdzie no żeby je otworzyć, no to trzeba było wydawać. I też nie mieliśmy pewności, co w nich trafimy. Mogliśmy trafić jakąś słabą mutację, mogliśmy trafić trochę błyskotek, a mogliśmy trafić nowego kozackiego skina. Więc jakby to, co twórcy mówili wcześniej, dlaczego usunęli skrzynki, się wyklucza, bo robią to samo tylko z innymi rzeczami, jak na przykład z jajkami. No to samo można powiedzieć nawet o star dropach chociażby, co nie? To też jest bardzo ważne, no bo star dropy tak trochę zastępują te skrzynki, ale nie do końca. Przez chińską wersję Brawl Stars wiemy, że można to połączyć, mogą być i boxy, i star dropy w jednej grze i wtedy to dopiero jest mocno. Tak samo zresztą ostatnio zostały dodane mega świnie, które już nawet samym wyglądem troszkę bardziej te skrzynki przypominają i sposób ich otwierania jest bardzo, bardzo podobny, tylko polega na star dropach, więc mają też duże nawiązanie do skrzynek, do boxów, które zostały usunięte. Dlatego myślę, że twórcy widzą już swój błąd i widzą, że ten argument, przez który usunęli skrzynki jakiś czas temu, był bezsensowny. No i nie zdziwię się, jak naprawdę poważnie rozważają o tym, czy te skrzynki jeszcze przywrócić. No i najważniejsza rzecz to oczywiście, moi drodzy, pokazywanie tych skrzynek na grafikach swoich różnych na Twitterze. Czy to właśnie na Twitterze, czy na YouTubie, które wrzucają, nawet na niektórych Brawl Talkach są urywki, gdzie twórcy, jak widzicie, no ciągle te skrzynki gdzieś tam chowają, przez co, mimo że ta grafika dotyczy czegoś innego, to my często się skupiamy na tej skrzynce, która nie wiadomo co tam robi. Wiecie, ta skrzynka została usunięta już dawno, ponad rok temu, a pojawia się jeszcze na jakichś nowych grafikach, to jest dziwne. Zostaje tylko jeden problem, czy jakby twórcy Brawl Stars teraz dodali te skrzynki, megaboxy, big boxy i brawl boxy lub jakieś inne skrzynki w nowej wersji ulepszonej, czy nie byłoby tego trochę za dużo? No bo tak jak mówiłem wcześniej, mamy przecież teraz star dropy, mamy mega świnie, no ale mimo wszystko ostatnio dodali jajka, których teraz już nie ma, bo je usunęli, więc może po prostu skrzynki mogłyby zastąpić chociażby te jajka lub być tylko na chwilę w Brawlu, tak jak te jajka, przez jakiś miesiąc. Mi się wydaje, że z dnia na dzień szanse na przywrócenie tych skrzynek są coraz większe, ale kiedy to będzie? No na pewno jeszcze nie w najbliższych miesiącach. Ja jak miałbym obstawiać najwcześniejszą datę, to myślę, że zrobią to równo w drugą rocznicę usunięcia skrzynek, czyli gdzieś koło właśnie 1 grudnia 2024 roku tego.
No jak nie w tym, to może w kolejnym. Kurczę, naprawdę ciężko przewidzieć tą datę, czy w ogóle coś takiego będzie, ale sami widzicie, że tych poszlak, że skrzynki mogą wrócić, jeszcze mają szansę i że twórcy o nich nie zapomnieli, jest coraz więcej. Dobra, więc temat boxów na najbliższy czas mamy już tutaj, myślę, że wyczerpany. Powiedziałem wam wszystko, co chciałem, ale mam jeszcze jedną inną bardzo ciekawą rzecz. Tak się składa, że w związku z wyjściem nowego sezonu karnetu hakerów w Brawl Stars mogliśmy zobaczyć na jednej z grafik, a bardziej nawet na tle tego karnetu, takie oto zdjęcie, gdzie mamy specjalny znaczek. Czy kojarzycie, co oznacza ten znaczek? No jest to znak Star Parku, czyli wielkiego tajemniczego parku, który skrywał wiele tajemnic i nieraz mieliśmy już z nim rozwiązywane wiele zagadek. Czyżby twórcy Brawl Stars chcieli nam pokazać właśnie takimi wskazówkami, że w kolejnych aktualizacjach planują wznowić fabułę Star Parku i dać nam jakieś kolejne zagadki do rozwiązania? Też zauważyłem, że o tym Star Parku ostatnio rozmawia się coraz więcej, więc chciałem o tym wspomnieć, bo są szanse, że w najbliższej aktualizacji lub w kolejnej zobaczymy coś z tym związanego. I zostawiłem tu jeszcze temat w sklepie, który naprawdę mnie zaciekawił, no bo teraz, jak wiecie, pojawiają się te oferty hakerów co kilka dni na takim specjalnym zielonym tle i jedną z tych ofert zobaczyłem na Reddicie, na koncie osoby, która nie miała odblokowanego żadnego Star Powera do Jessie, a miała ją wbitą na 10. moc, w sensie ulepszoną. Normalnie w sklepie za 99 gemów ta osoba mogła sobie kupić dwa Star Powery do Jessie, no bo wcześniej to mogliśmy te Star Powery kupować tylko i wyłącznie za monety, a teraz pierwszy raz spotykam się z czymś takim, że Star Powery można też kupić za gemy i to, jak widzicie, tutaj na naprawdę sporej przecenie, która swoją drogą jest trochę zlagowana, bo pisze, że normalnie kosztuje to 466 gemów, a jest przecena o 50% i kosztuje to niby 99. No myślałem, że 50% 400 kilku to jest tam ponad 200, a nie 99, ale spoko, mniejsza o to, mnie po prostu bardziej ciekawi ta oferta, gdzie rzeczywiście mogliśmy sobie kupić za 99 gemów dwa Star Powery do Jessie, czy tam też do jakichś innych postaci może taką ofertę mieliście. Dziękuję za trwanie do końca tego filmu, mam nadzieję, że się podobało, widzimy się w kolejnych, piona!